No i siemanko, tu już zacząłem kolejną partię, dostajemy E cztery, E pięć, może się znowu będziemy mogli wykazać w partii hiszpańskiej. Dostajemy Berlina, to bardzo ciekawy wybór na tak niskich levelach, szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem ludzi, którzy grają Berlina, biorąc pod uwagę, że jest to po prostu no, gra na remis tak naprawdę. Dobra, teraz przeszliśmy do, do partii przypominającej bardzo partię włoską, z tym, że mamy gońca na B pięć, a nie na C cztery. O, nie wiem w sumie czemu nie mogłem tego bić, a teraz o co chodzi? Przecież gram po prostu D cztery, on bije, ja biję, on musi odejść i gram D pięć. No nie wiem, spróbujmy zagrać D, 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 D cztery po prostu. Też możliwe, że wcześniej mogłem bić na C sześć i wziąć C pięć po prostu na, na polu E pięć. Tam wydaje mi się, że nie ma e, jakiejś opcji na kontrę. Na kontrę. Eee, chyba że teraz zagra A sześć na przykład, ale nie, to bije z szachem i bije na C pięć. Jestem figurę do przodu, więc tak na pewno zagrać czarny nie może. No a jak zagra na przykład gońca na B cztery, to ja zagram sobie A trzy, tu, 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 no ja gram D pięć i wygrywamy figurę. W ogóle to jest dla mnie szok. To jest dla mnie szok w jakiś sposób dosyć prosty. Tutaj może wieżę E jeden po prostu zagramy. To jest dla mnie szok, w jak prosty sposób tutaj na takich poziomach dwa tysiące ponad sto jeszcze czarne podwalają w partii hiszpańskiej. I to wydawać by się mogło w tak solidnym wariancie jak Berlin. No ale tutaj, no sorry, no ale, ale takie motywy jak goniec C pięć i D sześć, mając gońca na B pięć, no to właśnie to jest właśnie to, że w partii włoskiej nie było tak naprawdę opcji, żeby jakoś tutaj na szybko ukarać przeciwnika, jeśli by zagrał takie szachy. Bo czasami tam można zagrać było jakieś powiedzmy C trzy, D cztery, faktycznie D pięć, jakieś widełki po gońcu na E sześć, ale to bardzo ciężko było na to tutaj się, bardzo ciężko było na to złapać przeciwników od pewnego poziomu. No dobrze, poszła roszada. Teraz pomyślmy, jak możemy spieniężyć tutaj ten błąd przeciwnika w najbardziej korzystny dla nas sposób. Nie wydaje mi się, żeby... Znaczy tak, zbijemy gońca na C pięć. On to oczywiście odbije skoczkiem. No i zyskujemy parę gońców, ale teoretycznie materiałowo stoimy równo, ponieważ no są trzy pionki za, za figurę, tak? Są dwa pionki. E, możemy zbić skoczka, pewnie nastąpi goniec F pięć, ja to pewnie sobie odejdę, on pewnie odejdzie gdzieś tam, no pewnie na B sześć raczej. E, albo w ogóle zagra goniec G cztery w następnym ruchu, ja będę musiał zbić, zbić.
No pomyślmy, pomyślmy. No, bije chyba wieżą na polu, na polu E cztery, tak mi się wydaje wizualnie po prostu najprostsze do zrealizowania. E, tak, no dobra, i poszedł goniec B sześć. Kusi mnie, żeby zagrać H trzy, żeby już nigdy nie móc się bać e, gońca na G cztery po jakimś ewentualnym D pięć. Dobra, zagram H trzy, bo mówię, nie chcę dostać tego gońca na G cztery. Chcę po prostu tutaj spokojnie się wyprowadzić teraz. E, mogę się wrócić wieżą na E jeden, jeśli właśnie nastąpi, nastąpi goniec F pięć. No i moje następne ruchy to będą skoczek C trzy, e, pewnie goniec F cztery albo goniec E trzy, hetman D dwa i będziemy się po prostu tutaj spokojnie rozwijać. Hetman poszedł na pole F sześć. Pewnie będzie chciał zagrać hetmanem na pole G sześć, co nie będzie raczej do zrealizowania, gdyż zagram sobie skoczkiem na H cztery. No dobra, możemy zagrać gońcem na E trzy, możemy zagrać gońcem na E trzy, nic mi nie grozi, tak? On zagra skoczek B cztery, to ja sobie gram skoczek A trzy i się bronię przed, powiedzmy, zagraniem skoczkiem na C dwa. No w przyszłości właśnie skoczek C trzy będzie groził oczywiście też ruchem skoczek D pięć. Musimy uważać, żeby ten hetman został na polu D jeden, gdyż broni skoczka na F trzy. I gdyby odszedł, to możliwe były motywy typu goniec bije na H trzy i jak odbijemy, to ginie skoczek. No tak jak mówiłem, tutaj przeciwnik gra na dosyć proste motywy, ale my się bronimy skoczkiem na A trzy. Zagramy sobie, jak zagra A sześć, to zagramy sobie pewnie z gońcem na pole F jeden. Tak jak mówiłem, przeciwnik stosuje wszystkie możliwe groźby, jakie może wykonać w tej pozycji, a nie jest ich wiele. No my zagramy sobie skoczkiem na, na pole C cztery teraz. E, zaproponujemy wymianę, e, wymianę gońców na D trzy, która... Aha. No dobrze, dobrze. Mm. Goniec D trzy, goniec H trzy tu. Nie, no tu się nic nie dzieje. Mogę zagrać goniec D trzy jak najbardziej. Tu bicie, bicie też się nic nie dzieje aż takiego. No tu jestem spokojny raczej o swoją przyszłość. Jest to figura więcej. My teraz po prostu chcemy sobie powymieniać figurki. No i tą figurę więcej po prostu wykorzystać, tak żeby tutaj przekonwertować partię w zwycięstwo. Co w tej pozycji raczej nie powinno być trudne, gdyż nie ma tutaj zbyt dużo rekompensaty, nie ma jakiejś, nie, nie, nie ciąży na nas jakaś presja obrony jakichś punktów czy groźb mat-, matowych. Jest to po prostu spokojna, luźna pozycja, w której możemy, musimy po prostu wymienić figury. I tutaj przeciwnika po prostu no, no zniszczyć, no, mówmy, mówmy brutalnymi słowami, ale, ale tak, tak, tak jest. Wybieramy język faktów. Skoczek E trzy, bicie. Bicie, bicie, tu się broni. Skoczek E trzy, on sobie odchodzi. Skoczek E trzy, goniec D cztery, czy wchodzi? No nie wchodzi, bije gońca na, na polu F pięć, więc jak najbardziej możemy to odbić sobie skoczkiem.
No tak naprawdę zmuszając czarne do wymiany jeszcze jednej pary figur. Jeżeli odejdzie, nie wiem, no na E sześć powiedzmy może jeszcze odejść, co by go powstrzymało chwilowo przed tą kolejną wymianą figur. No jak odejdzie na D siedem albo C osiem, gramy skoczek D pięć, mm, czarny gdzieś odchodzi i my sobie bierzemy pion-, gońca na polu B sześć i będziemy dążyć do jak największego uproszczenia pozycji. Czy się czarny do tego tutaj będzie stosował? Zobaczymy. Na razie tutaj jak w zegarku praktycznie. No i gramy skoczek tak, tylko pomyślmy, skoczek D pięć, bicie, bicie, no nie no, gramy skoczek D pięć, to nam nic nie grozi. On by chciał pewnie zagrać goniec C sześć i patrzeć tutaj, nam popsuć jakieś pionki czy coś. Ale to kompletnie nie robi na nas wrażenia. No i bijemy sobie oczywiście gońca na B sześć, niszczymy mu strukturę pionkową w dodatku jeszcze do tego wszystkiego tak naprawdę. Mm, możemy zagrać teraz D pięć sami mm, i ograniczyć tutaj pole działalności jego gońca, zaczaić się na pionka na D sześć, zagrać skoczek D cztery zaraz, no właśnie, może teraz nie, bo będzie hetman B sześć jeszcze tutaj delikatnie nam, nam wadził w tym planie, ale zagramy hetman D dwa. On teraz gra z kolei hetman F sześć. Dobra, bicie, bicie, tutaj, bicie i wybijamy. E, tylko, że pewnie zagra wieżę C osiem. No możemy zagrać wieżę na C jeden, możemy... Aha, on teraz może bić na H trzy. No tak jak mówiłem, trzeba uważać. Ja oczywiście nie uważam, bo po co uważać, skoro mogę... No właśnie, tak jak mówiłem, to następuje. Mogę zbić wieżą na, na polu E osiem e, i chwilowo tutaj... No tak, nie może zagrać na G sześć, to jest dobra nowina. Nie może zagrać tu, tu. Generalnie mm, tutaj czarny też nie ma jakichś wybitnie dużych gróźb. No gdyż wszystko się po prostu tutaj ładnie, ładnie broni, więc może zagramy wieżą na pole C siedem po prostu. Tak jak mówiłem, tu nic nie grozi mi w tym względzie. No dobra, poszedł goniec na G cztery. Tutaj by chciał mnie czarny delikatnie zrujnować moją, moją strukturę pionkową. Czy mogę zagrać skoczek D cztery? Znaczy mogę zagrać, ale czy mi to coś da? Zagram skoczek D cztery, on zagra, nie wiem, hetman H cztery. Mm. I co ja tym osiągam? Poza tym, że nie za, nie, nie za wiele, tak? Skoczek D cztery, hetman H cztery albo hetman A pięć. Znaczy dobra, tu hetman H cztery, tak? Zakładamy, że taki będzie przebieg wydarzeń. Mm, jakiś skoczek F pięć mi nic nie da w tej pozycji. Mm-hmm, mm-hmm. Tu, tu może się cofniemy gońcem na F jeden. Wjedzie mi hetmanem, weźmie, weźmie. E, skoczek D cztery. No wygląda intrygująco taki ruch. Mhm.
Tylko się zastanawiam, czy on nie wyrządzi przypadkiem więcej szkód niż zysków. A może hetman C trzy na przykład? Hetman C trzy, no on sobie odejdzie, właśnie nie ma gdzie odejść za bardzo, bo nie może, nie może, nie może. No tu może na F cztery, tak? To jest jeszcze ruch, który może tutaj rozważać, ale wtedy ja mogę zagrać hetmanem na tutaj, tak? A bicie, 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 bicie jest git. Dobra, gramy hetman C trzy. Czyli jak zwykle rozważamy wiele różnych ruchów, rozważamy za i przeciw, a potem widzimy jeden fajny ruch, który spełnia nasze początkowe oczekiwania, za bardzo go nie liczymy i go po prostu wykonujemy, modląc się, że nie ma tutaj jakichś nieprzyjemnych dla nas wtrąceń, szachów, czy też nieprzyjemnych trików. No ale chyba na razie się nie zanosi na nic takiego. My po prostu chcemy wymusić na nim kolejne uproszczenie pozycji, chcemy się pozbyć hetmanów z szachownicy. Nasza wieża stoi na linii siódmej, co bardzo mocno ułatwiłoby nam dalsze rozgrywanie tej pozycji. Dobra, teraz zagram na przykład tutaj. To nie wiem, czy nie wjechałaby wieża E jeden. Pomyślmy, hetman D cztery, wieża E jeden szach, goniec F jeden. Wszystko wisi generalnie. E, tylko czym tego nie przegrał? Hetman D cztery, wieża E jeden, goniec tu. Bicie, bicie, teoretycznie się broni pole na E dwa przez skoczka, zagrałby wieżą na D jeden. E, ja się mogę wrócić teoretycznie tym skoczkiem na F trzy, bicie, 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 bicie jakieś. No nie potrzeba są do komplikacji na pewno, no jak na tak stosunkowo prostą pozycję do, do przekonwertowania, no ale tak, ja lubię komplikacje, lubię sobie komplikować życie, jak już na pewno zdążyliście to zauważyć w takich sytuacjach. Goniec G sześć w ogóle jest ciekawe. Jakby nie może zbić na G sześć, bo jest mat na G siedem. E, goniec G sześć groży gońcem na pole F siedem. E, odejście. Dobra, goniec G sześć i co może grać? No co, szach tu nie wchodzi w rachubę. Dobra, goniec G sześć, no jest ciekawe, jest ciekawe, ale czy to wystarczy? Goniec G sześć. Pomyślmy, co tu może czarny zrobić? Bicie na F trzy, no to ja mogę to... A, nie mo... A czemu nie może... Co ja robię? Aha, dobra. Już wiem, co robię, już, już jest, jest kontakt z ziemią. No dobra, goniec G sześć chyba jest wystarczająco interesujący, żebym mógł to zagrać bez jakichś większych konsekwencji. E, no bo nie wiem, co on musiał zagrać. Jakiś cofka wieżą na F osiem na przykład. E, no tak naprawdę tylko tak. No jak on tak zrobi, to bym musiał zagrać coś mocniejszego potem. E, może no pewnie bym wrócił tym gońcem gdzieś indziej niż na D trzy, ponieważ na D trzy trochę mi wadził ten goniec e, i może bym rozważył, nie wiem, zagranie gońca C dwa, gońca B jeden, bardziej C dwa pewnie, żebym mógł jeszcze uciec tutaj czy tutaj w przyszłości. No tylko, że tak, no ta groźba się opiera na jednym fakcie, czyli takim, że właśnie czarny nie może zbić pionka na, na pionkiem, nie może odejść pionkiem z linii F, no bo tutaj pójdzie mat na G siedem.
Tylko że jest to groźba, przed którą się stosunkowo prosto bronić właśnie wieżą na polu F osiem. No oczywiście czarny tutaj trochę swoje figury wprowadza w pasywną pozycję, chociaż tak, no ja nie muszę dalej z tym nic robić, jak pójdzie wieża na F osiem, no bo ta groźba dalej będzie, tak? Więc mogę po, po, powiedzmy sobie tego skoczka, ok, a czemu tak? E, czemu tak? Tutaj bicie, tutaj bicie, bicie wieżą. Czemu nie mogę tego zbić wieżą? Bicie wieżą, G cztery, hetman. E, bicie, bicie równo, tak? E, szach. Odchodzi bicie, tu. No bijemy to z szachem, nie wiem o co chodzi. Tu żadnych szachów nie ma, tu żadnych szachów nie ma. Ja sobie po prostu biję na F siedem. Przeciwnik odchodzi tutaj bądź tutaj, to raczej nie ma większego znaczenia. Wow, poszło bicie w ogóle, no to ja biję to, o co chodzi. Trąceń nie ma, żebym matował. No i bijemy na polu F trzy. No i po prostu zostajemy z hetmanem za, za wieżę. Tu już myślę, że dosyć prosta gra. Mojego pionka na H nie ma, więc jakichś matów na pierwszej linii również nie ma. No wieża E pięć, aha, poszło tak. Dobra, może B trzy zagram najpierw jeszcze. Tak, hetmanem na G sześć mogłem teraz zagrać i pionek na D sześć by poleciał jak najbardziej. Mogę jeszcze przygotować to pój-, pójściem najpierw królem na pole H dwa. No to gramy hetman G sześć. On na pewno da szacha, ja się wrócę na H dwa i on coś pewnie pójdzie po linii drugiej. Ja wezmę pionka na D sześć, no i będę tym pionkiem sobie starał dojść się do, do linii przemiany hetmana. Czyli przeciwnik już tutaj psycha, psycha siada, już nawet nie stara się dawać szachów, co jest oznaką takiego, no już dosyć mocnego chyba pod, mocnego pod, pod takiego upadku, jeżeli chodzi o mental w tej partii. Raczej przeciwnik już nie liczy na wygraną, bo szachy zawsze, no szacha widział, szacha dał, tak? Taka jest zasada raczej w takich końcówkach i staramy się tutaj coś podziałać tak w tym kierunku, żeby szachować, szachować, szachować i może któryś szach kiedyś doprowadzi do czegoś szczęśliwego jeszcze do nas, no ale nie w tym przypadku. Nie w tym przypadku, ponieważ my sobie to weźmiemy chyba na A cztery, czy nie weźmiemy? No może nie, chociaż D sześć tu. Dobra, może zagrajmy hetmanem na C cztery najpierw, grozimy teraz pchnięciem D sześć i czarny nie będzie mógł podejść królem na E sześć, no i potem zagramy hetman, aha, tak zagrał najpierw, no to mogę najpierw zagrać z szachem tutaj. Mm, mogę podejść zaraz królem pod tego pionka i go próbować bardziej pobronić, to jest chyba czymś, co, co byłoby całkiem godne rozważenia przynajmniej. No przeciwnik zaczął grać wolno w takiej pozycji, do końca nie wiem na co liczy, bo raczej już nie na uratowanie partii. No i poszła wieża D sześć, ja sobie zaszachuję, zaszachuję go teraz na E pięć. On musi pewnie odejść w tą stronę, jeżeli nie chce stracić. No w sumie nie, może tutaj, ale gram teraz D sześć, pole C siedem jest odcięte, pole E siedem jest odcięte.
No i tak to się właśnie zarysowuje, że podejdę teraz królem bardzo po chamsku po prostu F jeden i po tej diagonali będę starał się iść w tą stronę. Jak on wejdzie na B siedem, ja zawsze zagram hetmanem D pięć, więc nie pozwolę, żeby wszedł królem na C sześć, co zgarniało mego pionka na polu D siedem, na D sześć oczywiście. To są ruchy, które już chyba nie rozumiem, chyba chcę pchać, tak? No to ja mogę, mogę go zapchać sam, jakby hetmanem sobie postawię blokadę. Jak zagra tutaj, to gram hetman C siedem, hetman C sześć, no i dalej kontynuuję marsz. Mogę dać szacha w ogóle oczywiście na, na, na polu, na polu B sześć, no i kontynuuję marsz królem na E dwa. No on królem odejść nie może oczywiście, bo, bo ginie mu wieża, więc ta wieża jest trochę przyspawana na tego króla, no i my, aha, dalej możemy grać teraz hetman C sześć. On tu nie pójdzie, tu nie pójdzie, znaczy pójdzie, no i poddał partię. Poddał partię, możemy szybko zobaczyć jeszcze, jak nasza partia przebiegła. E cztery, E pięć oczywiście, tutaj, tutaj, tutaj. Hmm. Pytanie, no właśnie, i w tej pozycji, jeżeli czarny zagrał H sześć, to już jest, to już jest przewaga duża białych, no po prostu za darmo zgarniamy sobie pionkę na E pięć. W porównaniu do innych wariantów partii hiszpańskiej jest już tutaj D trzy, wczesny ruch i teraz nie ma możliwości zagrania czy to skoczka na E cztery, czy zagrania hetmana na E siedem celem zbicia pionka na E cztery, więc jest to już niedokładność dosyć spora. Takie H sześć jest często spotykanym ruchem właśnie w partii włoskiej, no ale nie w partii hiszpańskiej, z tego względu właśnie, że tutaj czarne muszą jednak bronić tego pionka na E pięć. Ja zagrałem sobie roszadkę po prostu, czarny zagrał goniec na C pięć, no i teraz już bicie jest trochę mniej groźne, bo tutaj czarne mają trochę więcej aktywności figur, chociaż i tak chyba pewnie jakieś, nie, to nie, nie, nie wiem, co tu szczerze mówiąc jest najsilniejsze w tej pozycji, ale tak to jest przewaga już tutaj białych, tak, C trzy, no i teraz pod D sześć to już oczywiście jest duża, duża niedokładność, gdyż leci sobie figurka, skoczek bije na E cztery, my gramy wieża E jeden, tu, tu, no i bicie na E cztery było chyba najsilniejszym wyborem, bicie na C pięć było też silne, no ale mamy tylko materiałowo jakby, no tak, bo mielibyśmy parę gońców, ale pionki nasze z centrum poznikały i myśmy musieli to trochę jakoś inaczej konwertować, bicie na C sześć teoretycznie, no tak, ale ja wolałem sobie postawić takiego bardzo mocnego pionka na D cztery, zbić wieżą na E cztery, poszło B sześć, tu gramy H trzy, żeby nie dopuścić gońca do G cztery, więc on gra na F pięć, my się cofamy po prostu, hetman F sześć, koniec E trzy było dosyć słabe, pewnie można było grać po prostu skoczek C trzy i nie bawić się, nie bać się jakichś tego typu skoczków, no bo wtedy pewnie wlatuje skoczek D pięć, on musi pewnie z szachem zbić, Nie odbijam, on sobie odchodzi, bijemy, bijemy i jest bardzo przyjemna pozycja, w której w ogóle zdobywamy gońca, tak? Więc pewnie bardziej w tą stronę, a w tą stronę nie, bo tu jest skoczek E siedem i widełki na królu i hetmanie. No więc pewnie należało się rozwijać w bardziej harmonijny sposób niż przez gońca na E trzy, ale też oczywiście nie ma tutaj dramatu. Poszedł skoczek B cztery, skoczek A trzy, bronię się przed wjazdem skoczka na C dwa i widełkami na, na dwóch wieżach mm, idzie A sześć, my wracamy gońcem na F jeden, skoczek D pięć, tu, tu, tu. No goniec D trzy było niepotrzebne, jak przed chwilą dopiero zagraliśmy go na F jeden, nie ma sensu go od razu ruszać, szczególnie właśnie, że pozwala to pionka na H trzy. Pewnie mogliśmy zbić na B sześć, on by odbił to skoczkiem na B sześć. No i my byśmy mogli tutaj zagrać na przykład może D pięć w tym posunięciu, zagrozić gońcem na D cztery, skoczkiem na D cztery, jakby aktywować jakoś nasze figury. No a tak po wybiciu, wybiciu, gońcu na D siedem, my sobie zagraliśmy skoczek D pięć, on zagrał tu, bicie, bicie, no aha, to, to teraz to był ten motyw, gdzie... E, nie, to jeszcze nie był ten motyw, teraz był motyw, gdzie podwaliłem pionka na H trzy, no jak możemy zobaczyć, teoretycznie pionek na H trzy ginie, ale ewaluacja silnika tak naprawdę się nie zmienia, czyli pozycja w dalszym ciągu jest w dużej przewadze dla mnie. E, no i po prostu wjeżdżamy. No tutaj wjazd tą wieżą był dosyć, e, dosyć niepotrzebny chyba. No nie, silnik mówi, że było ok, to mu wierzę na słowo. Hetman C trzy. Ja patrzyłem skoczek D cztery, który też okazuje się był w porządku ruchem, ale tutaj no te komplikacje mi się do końca nie podobały. Na przykład on gra sobie hetman E pięć e, i musiałbym tutaj sobie coś jeszcze poznajdowywać, no bo trochę nie mam pomysłu na tego skoczka, może goniec tą stronę, może goniec w ogóle tu, dobra, tu nie, bo oczywiście wieża szach na E jeden. Hmm, no właśnie taka pozycja niby ciekawa, a niby nie wiadomo co grać. No bicie tu, on mógłby sobie zbić tutaj może, na szybko nie widzę jak mógłbym to wykorzystać, pewnie hetman, e, oczywiście, że nie, bo hetman tu, bo dostaje szacha tutaj. Hmm. No nie wiem, szczerze mówiąc, nie widzę jakichś tutaj szybkich od razu wygranych. E, tu, tu szach, tu też nic nie ma, no nie wiem. E, więc dlatego zdecydowałem, żeby aż tak mocno nie, się nie zastanawiać, to zagrałem po prostu prosty ruch hetman C trzy, on zagrał hetman F cztery. Goniec G sześć było w porządku, rozważałem zagranie tutaj, ale się bałem takiego ruchu jak wieża na pole E jeden. Nie mogę oczywiście zbić skoczkiem, bo ginie mój hetman. Nie mogę odejść królem na H dwa, bo patrzy hetman, więc jedyne co to zostaje goniec na F jeden, tak? No i załóżmy, że on to bije tutaj, ja biję tutaj i on gra tutaj, żeby w następnym ruchu zagrać goniec E dwa. I co mogę grać w tym przypadku? No pewnie skoczek F trzy jedyne, chociaż to jest kiepski ruch, pokazuje silnik, bo tej przewagi no trochę wypuszcza. Te pionki giną pewnie, czy nie? Co to ginie? No to, to ginie, pionek na D pięć ginie. Chociaż tu jest chyba jeszcze jakiś silniejszy ruch dla, dla czarnych, o dziwo. Mm, więc w tej pozycji bym musiał zagrać, co bym musiał zagrać? Nie wiem, szczerze mówiąc. Może E, no F trzy też nic mi nie daje. No nie, szach nie oczywiście, bo goniec patrzy. Mm, no nie widzę, nie widzę nic takiego. Skoczek B trzy to się... Aha, no skoczek B trzy. A co po gońcu na polu E dwa?
I jakim cudem to nie jest przegrana pozycja dla nas? Szach? Nie. A, no bo wieża C jeden wchodzi. No dobra, faktycznie. No. Był to jakiś pomysł na pewno. Ale pomysł, którego właśnie wolałem nie, nie testować na krótkim, e, krótkim stosunkowo e, tutaj czasie. E, poszedł, nie, to już nie jest partia, poszedł goniec G sześć, no i bicie na F trzy było zbędne. Prawdopodobnie należało grać wieżą na F osiem. No ja bym musiał coś pokombinować, typu wrócić się na C, żeby zagrać na przykład hetman D trzy i pogrozić matem na polu H siedem. No bicie na F trzy było już tutaj bez celu, bo oczywiście bijemy to gońcem, można zbić wieżą, ale wtedy co? Ale wtedy... Mm, no, no nic, to wtedy jakieś hetman G cztery, to dostaje mata w jednym ruchu. No w sumie wychodzi to samo, tak, czy wieżą, czy gońcem, my bijemy gońcem, on się zdecydował oddać hetmana, więc tu już nie ma czego komentować, ale gdyby odszedł na przykład na pole H osiem, no to my zabijemy po prostu dalej wieżę na E osiem, no i co, on nie może zagrać tutaj oczywiście, bo bijemy to. Może zbić na jakimś D pięć, no ale dostaje mata na G siedem, może zagrać, no nie może tu nic praktycznie grać, bo albo grozi mat na G siedem, albo bicie wieży gońca na polu F trzy. I pozycja jest oczywiście już tutaj skończona. Mógłby zagrać jeszcze tu, ale to niczego nie zmienia, bo bijemy tutaj, bijemy tutaj i bijemy tutaj. Jeżeli nie chcemy dawać mata, jest jakiś mat tutaj szybszy. Pewnie związany z biciem na G siedem, pewnie tak, ale no tak, no tu już są, tu, tutaj już czarny przed matem niestety nie ucieknie. No więc tak, więc kolejna partia z, z, z winem dla nas. No i się pniemy, się pniemy powoli i będziemy się pnąć dalej, oby, oby nam dużo przeszkód na naszej drodze nie stawało. No a może niech, niech stawają, będą tutaj ciekawsze partie. A tym razem dzięki za dzisiaj i do następnego.